Piotr Lesno, Studio Bałtyckie, witam Państwa serdecznie. A dzisiaj gościmy w Starostwie Powiatowym w Pucku. Starosta Jarosław Białk, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu.
Starosta, który chce zamknąć porodówkę, musi mieć nerwy ze stali. To tytuł z portalu Rynek Zdrowie, rynek zdrowia kropka p l. No właśnie, jak to jest z tym zamykaniem, bo po kilku miesiącach, kiedy Szpital Pucki był covidowym, w końcu wrócił do swoich poprzednich funkcji. Mieszkańcy pewnie oczekiwali, że wrócą wszystkie funkcje, które były w nim, zanim stał się jednoimiennym. Tymczasem Szpital Pucki wraca, ale bez pediatrii i bez ginekologii i położnictwa. Co zadecydowało o tym, że te dwa oddziały, tak ważne dla lokalnej społeczności, nie znalazły się czy nie działają po powrocie do dawnych funkcji szpitala?
Powodów jest kilka. Przede wszystkim dobrze, że się kończy pandemia i mam nadzieję, że czwarta zapowiadana fala nie dotknie Szpitala Puckiego w tym sensie, że znowu nie dostaniemy decyzji o tym, że mamy się stać szpitalem covidowym. Natomiast są trzy powody, dla których po siedmiu miesiącach nieobecności pięciu oddziałów w Szpitalu Puckim wracamy do funkcjonowania z dwoma. Pierwszy powód jest bardzo dobry, bo dostaliśmy spore dofinansowanie, o które zabiegaliśmy od kilku lat. Mieliśmy już na początku, kiedy pojawiłem się w starostwie jako, jako członek zarządu, jako radny, jako starosta, mieliśmy bardzo konkretny plan. Wtedy wydawało się, że jedyną rzeczą, którą trzeba w tym szpitalu zrobić, to zbudować windę, co jak wiadomo w miarę sprawnie i szybko udało się zrealizować, ale to był minimalny procent problemów tego szpitala, czego wówczas nie wiedziałem. Wówczas przygotowaliśmy plan działania i krok po kroku ten plan realizujemy. Teraz po zakupie karetek, po wybudowaniu sterylizatorni, po informatyzacji szpitala, po zakupie tomografu komputerowego i paru jeszcze innych mniejszych rzeczach, przyszedł czas po pięciu latach, po pięciu latach próby zdobywania środków, przyszedł czas na taką gruntowną termomodernizację szpitala. I to jest ten dobry powód, bo dzisiaj mamy dziewięć i pół miliona złotych, z czego trzy i pół pochodzi ze, z, z budżetu powiatu, natomiast cała reszta to są środki wybiegane, wyjeżdżone, wyproszone w różnych instytucjach. I w efekcie możemy przystąpić do termomodernizacji. I zakładaliśmy z tego właśnie powodu, że pewnie kiedy będziemy mogli już wprowadzić wykonawcę na teren szpitala, będziemy musieli zamknąć jakieś oddziały, przynajmniej czasowo, po to, żeby tam wprowadzić wykonawcę. Plan był taki, żeby tą inwestycję przeprowadzić w ciągu dwóch i pół roku. I chcieliśmy najpierw rozpocząć od oddziału ginekologiczno-położniczego, gdzie jest najmniejsze obłożenie. Potem po remoncie tej części obiektu wprowadzić tam chirurgię, zejść z inwestycją na dół i tak kawałek po kawałku cały szpital zmodernizować. No i oczywiście zakładaliśmy, że wrócimy do, do normalnego funkcjonowania, czyli tego pięciooddziałowego szpitala. I to nałożyły się dwie niedobre, bardzo niedobre informacje dla nie tylko Szpitala Puckiego, ale wszystkich szpitali w Polsce. Pierwsza kwestia to jest personel i kompletny brak lekarzy. Oczywiście można sobie z tą sprawą poradzić, kładąc na stół każdego miesiąca odpowiednią kwotę pieniędzy, wówczas znajdą się, znajdą się lekarze. No ale to jest działanie na krótką metę, bo za chwilę się okaże, że tych pieniędzy po prostu fizycznie zabraknie wszędzie.
A co się stało z kadrą w okresie pandemii, tym najcięższym?
Właśnie to chcę powiedzieć. Otóż kiedy dziewiętnastego października zostaliśmy przez wojewodę wyznaczeni jako szpital jednoimienny, od razu rozpoczęliśmy rozmowy, znaczy zarząd szpitala rozpoczął rozmowy z pracownikami i na szczęście wszyscy interniści zdecydowali się zostać. To jest klucz w przypadku nawet szpitala covidowego, to jest klucz. Interniści, lekarze pracujący na oddziale wewnętrznym zostali tu głęboko, po raz kolejny się im kłaniam, dziękując, że zostali, że leczyli. Zostali też wszyscy chirurdzy i zostali ortopedzi. To już takie oczywiste nie było, ale na szczęście wszyscy zostali, wiedząc, że ten oddział dobrze funkcjonował i będą chcieli do niego wrócić. Natomiast odeszli ginekolodzy położnicy i odeszli pediatrzy, został tylko ordynator, zresztą bardzo dobry lekarz pediatrii. Trudno się dziwić, kiedy ci lekarze mogą prowadzić prywatne praktyki, kiedy są rozchwytywani na rynku. Po prostu odeszli do innych szpitali, zajmu-, zajmują się też prywatną praktyką i deklarowali, że wrócą. Ale teraz po tych siedmiu miesiącach świat się zmienił i okazuje się, że jeden z lekarzy powiedział, że może wrócić na dyżury, ale już nie na pewno na, na pełen program siedmiodniowej pracy. No i to jest, to jest potężny problem. I na to wszystko nakłada się trzecia rzecz, dla nas niezwykle niebezpieczna jako małego lokalnego szpitala, czyli coś, co nazywa się, mam tutaj ten dokument przed sobą, coś, co nazywa się Założenia reformy podmiotów leczniczych wykonujących działalność leczniczą w rodzaju świadczenia szpitalne. To jest bardzo istotne, że chodzi tutaj tylko o świadczenia szpitalne. I to jest dokument, który jest świeży, bo pochodzi z maja bieżącego roku i jest kwintesencją zapowiedzi i planów rządu co do reformy generalnie służby zdrowia w Polsce. Te zapowiedzi od wiosny wszystkie znamy. I kiedy czytamy ten dokument, to próbujemy e, ocenić, w jakim miejscu znajdzie się Szpital Pucki.
Bo tutaj wiem, że mamy cztery kategorie. On przewiduje ten dokument, powołanie też Agencji Rozwoju Szpitali. No i Pytanie właśnie o, o tą kategorię. Czy, czy Pucki Szpital to jest kategoria A, czyli szpital w dobrej sytuacji finansowej, dopasowany profilem do potrzeb regionalnych, bo takie pewnie będą miały najłatwiej.
Gdyby tak było, bylibyśmy zupełnie spokojni o dalsze funkcjonowanie szpitala i kompletnie niczego byśmy nie zmieniali. Ale niestety sytuacja szpitala puckiego w kontekście tego dokumentu, czyli pewnych wskaźników i wytycznych, w oparciu o które będą szpitale przydzielane do określonej kategorii, tak jak pan redaktor zauważył, od A, czyli tej najlepszej, do D, najgorszej, to nasz szpital jawi się jako pięciooddziałowy, niewielki szpital, na którym dwa oddziały są przepełnione i potrzebowałyby właściwie rozwoju ze względu na potrzeby zdrowotne mieszkańców, a trzy niestety świecą pustkami. I tu używam tego słowa, często mi się zarzuca, że na, na, na wyrost tego słowa używam, ale to jest również zawarte w tym dokumencie, że oddziały, na których obłożenie jest od kilkunastu do kilkudziesięciu procent, no niestety nie znajdą uznania w oczach osób, które będą decydować. A dla nas jest to kluczowe, dlatego że mm, znalezienie się w odpowiedniej kategorii zapewni nam finansowanie szpitala. Dlaczego? Dlatego, że do końca tego roku kończy się funkcjonowanie obecnej sieci w szpitali, w której, jak Państwo wiecie, w Polsce jest około sześćset szpitali. Jakieś dwa lata temu jeden z wiceministrów zdrowia, ja to śledzę na bieżąco, więc wychwytuję, natomiast rozumiem, że większość mieszkańców tego nie śledzi i nie wychwytuje. W ustach, w ustach jednego z wiceministrów zdrowia, to była pani, wybrzmiała taka teza, że gdyby porównać Polskę, jeśli chodzi o ilość szpitali, do standardów europejskich, to powinno być sto osiemdziesiąt chyba dwa szpitale w sieci, a mamy ich ponad sześćset. No to jest złowieszcza zapowiedź dla nas. I teraz, kiedy spojrzeliśmy na tą kategoryzację, to okazuje się, że albo znajdziemy się w jednej z najniższych ym, odsłoń tego podziału, albo poza nią. Jeśli poza nią, to musimy to jasno i stanowczo niestety, proszę Państwa, powiedzieć, szpital splajtuje w ciągu miesiąca, bo mamy dwadzieścia trzy miliony kontraktu rocznego. Jeżeli tych pieniędzy nie dostaniemy, to nie będziemy mieli zwyczajnie na wypłaty.
A gdyby został przyjęty przez Agencję Rozwoju Szpitali, bo ten dokument, o którym pan starosta mówił, też przewiduje taką opcję, to co wówczas?
Gdyby y, znaleźć się w tej wersji, o której Pan mówi, czyli w kategorii D, to my przestajemy być właścicielem szpitala. Szpital podchodzi, czy zostaje przyjęty przez Agencję Rozwoju Szpitali, czyli w tym wariancie trzecim, w tym dokumencie opisaną, i wówczas Wyznaczony przez agencję prezes, komisarz w tym szpitalu, nie wiem jak się ta osoba by nazywała, po prostu go zrestrukturyzuje bez udziału samorządów lokalnych i dotychczasowego właściciela. To jest oczywiście bardzo zły scenariusz, bo nie będziemy mieli kompletnie wpływu na to, jaki profil tego szpitala będzie w przyszłości. Więc dzisiaj walczymy o to, żeby się znaleźć jak najwyżej. Zakładamy, że gdyby nam się udało znaleźć w grupie C, czyli zostanie nam narzucony, ale już skonsultowany z nami program reorganizacji pod nadzorem Agencji Rozwoju, no to jesteśmy w stanie zachować wpływ na funkcjonowanie tego szpitala. I, sto, i tu z kolei rodzą się dwa problemy, które odbiły się takim szerokim echem. Otóż dokument jest z maja, czyli jest świeżutki, bo, bo miesiąc ma. Po lekturze tego dokumentu zdecydowaliśmy się na, na zrobienie tego, co właśnie rozpoczynamy, czyli zawieszenie funkcjonowania kilku oddziałów, ale zawieszenie do końca roku.
No właśnie zawieszenie, bo sporo mieszkańców, ale też radni opozycji mówią o likwidacji, o likwidacji dwóch oddziałów, która w następstwie ma doprowadzić de facto do likwidacji całego szpitala.
Tak, no to są, to są argumenty, które zawsze się pojawiają w momencie, kiedy próbuje ktokolwiek rozpocząć merytoryczną, rzeczową, sensowną dyskusję o funkcjonowaniu szpitala. Musimy sobie, drodzy Państwo, powiedzieć, że ten szpital nie może być taki, jaki był dwadzieścia lat temu czy dziesięć lat temu. On się musi zmieniać, on się musi rozwijać i on się musi, i to jest klucz, dostosowywać do potrzeb zdrowotnych mieszkańców. I oczywiście, kiedy którykolwiek starosta z moich poprzedników czy ja rozpoczynamy dyskusję o szpitalu, to od razu nasi adwersarze mówią, że na pewno chcą go sprzedać, zrobić tam hotel i, i nie będzie żadnego szpitala w Polsce. Mówiłem to już, powtórzę to po raz kolejny, to nawet jako żart brzmi ponuro. Poza tym patrząc na, na nasze działania, czyli na to, co my jako właściciele, starostwo powiatowe robimy w zakresie tego szpitala, byłoby kompletnie nielogiczne przeprowadzanie wszystkich specjalistycznych inwestycji w obiekcie od lat, po to tylko, żeby go co, sprzedać, zlikwidować. Nie wyobrażam sobie i myślę, że nikt zdroworozsądkowo patrzących na Pucki Szpital ludzi nie wyobraża sobie funkcjonowania powiatu puckiego teraz, na przykład w okresie turystycznym szczególnie, bez szpitala. I oczywiście można grać na emocjach, można próbować budować taki czarny scenariusz, ale ja chcę to powiedzieć stanowczo i zdecydowanie, zrobię wszystko, żeby ten szpital funkcjonował, był potrzebny mieszkańców i mieszkańcom i żeby został tak sprofilowany, przygotowany przede wszystkim inwestycyjnie i sprofilowany, aby odpowiadał na potrzeby zdrowotne mieszkańców, bo tutaj też trzeba powiedzieć o tym, że chirurgia na przykład jest przepełniona i mogłaby robić dwa razy więcej zabiegów, gdybyśmy mieli miejsce. A tymczasem mając oddział ginekologiczno-położniczy niestety pustoszujący, po, po, pustosz, Bo mający jeden, dwa porody dziennie, w dziewiętnastym roku mieliśmy tych porodów bodaj sześćset dziesięć, więc to jest o wiele za mało po to, żeby ten, ten, ten oddział znalazł uznanie w tym przywołanym dokumencie.
To ginekologia i położnictwo. Powiedział pan starosta, że nikt nie wyobraża sobie powiatu puckiego bez szpitala, ale też sporo osób, mieszkańców, turystów nie wyobraża sobie szpitala bez pediatrii.
Tak, to prawda i to nas bardzo boli, bo chcielibyśmy bardzo tą pediatrię utrzymać jako oddział, ale tu znowu zmieniono finansowanie. Narodowy Fundusz Zdrowia w ubiegłym roku w czerwcu zapowiedział, że od stycznia bieżącego roku zmieni finansowanie pediatrii na dokładnie takie samo, jakie do tej pory funkcjonuje na oddziale, oddziałach ginekologiczno-położniczych, czyli jak jest poród, to szpital dostaje pieniądze. Jak jest dziecko na oddziale pediatrycznym, szpital dostaje pieniądze. Do tej pory utrzymywaliśmy oddział w ramach sieci i nikt nie patrzył na to, czy on jest oblegany, czy nie. Natomiast to finansowanie się zmieniło. Pan ordynator liczył to wszystko tak, jak mógł, we wszystkie strony i stwierdził, że nie jest w stanie, mając jedno, dwoje dzieci dziennie na oddziale, tu oczywiście wyłączamy sezon turystyczny, bo to jest inny obraz i dużo więcej mieszkańców przejezdnych, nie jest w stanie tego oddziału utrzymać i przeprowadzić normalne jego funkcjonowanie. W związku z czym już kilka tygodni temu daliśmy ogłoszenie do mediów, jeżeli znajdziemy pediatrów, takich, którzy by chcieli u nas przyjeżdżać na dyżury, to chcielibyśmy wtedy, kiedy funkcjonuje N O H, czyli od godziny osiemnastej do rana, wprowadzić dyżury pediatrów i zrobić coś w rodzaju izby pediatrycznej. Omówiliśmy to również z Narodowym Funduszem Zdrowia, który powiedział, że nam nie sfinansuje takiej usługi, ale trudno.
Właśnie chciałem zapytać o to, czy, czy w ogóle w polskim prawie jest przewidziana taka forma działalności.
No więc właśnie to jest kolejna luka, która powinna być wypełniona, bo dzieci powinny być zaopiekowane w podstawowej opiece zdrowotnej przez swoich lekarzy domowych, czyli do godziny osiemnastej każdego dnia. Jeżeli cokolwiek się wydarzy, coś, co wymaga konsultacji z lekarzem, bo jeżeli jest jakiś wypadek, coś naprawdę poważnego, to natychmiast się leci na oddział chirurgii dziecięcej czy, czy na jakiś oddział, gdzie jest specjalistyczna pomoc. Natomiast w tych normalnych rzeczach, gdzie dziecko źle się czuje, następują wymioty, jakiś wirus się pojawia, no to natychmiast należy się skontaktować do godziny osiemnastej każdego dnia z podstawową opieką zdrowotną i dopiero wówczas po osiemnastej powinno się pojechać do szpitala. I niestety Narodowy Fundusz Zdrowia nie chce finansować takiej usługi, ale my i tak chcielibyśmy ją u nas wprowadzić. Jeżeli uda się znaleźć lekarzy pediatrów, to od godziny osiemnastej do rana Coś w rodzaju takiej izby byśmy utrzymywali, czyli taka doraźna pomoc. Bardzo często jest tak, że wystarczy dziecko nawodnić, podać kroplówkę, po kilku, kilkunastu godzinach może wracać do domu.
A kiedy poznamy jakieś konkrety w tym zakresie? Bo na razie mówi pan, że chcielibyśmy.
Dosłownie przed godziną rozmawiałem z panią prezes. Tak jak powiedziałem, przed bodaj trzema tygodniami daliśmy ogłoszenie. Zgłaszają się lekarze pediatrzy, którzy rozmawiają o warunkach. Pani prezes prowadzi te rozmowy i w momencie, jeśli nam się, w momencie, gdy nam się uda podpisać kontrakty na dyżurowanie, natychmiast tą usługę wprowadzimy. Być może to będzie jutro, być może za, za parę tygodni, ale myślę, że się znajdą lekarze, którzy będą chcieli w Pucku dyżurować.
No i tak na zakończenie, panie starosto, yy, mówimy o zawieszeniu. Yy, to powiedzmy, jakie są perspektywy na odwieszenie yy, pediatrii, yy, ginekologii, położnictwa już w takiej formie oddziałów. Czy w ogóle są takie perspektywy?
Tak, to też dobrze, że pan zwrócił na to uwagę, bo w tej krótkiej rozmowie nie wszystko da się wyjaśnić. Otóż my, w sensie szpital, no ale my to oczywiście akceptujemy jako powiat, na, na razie zdecydowaliśmy się na zawieszenie działalności tych trzech oddziałów, a zawieszenie zgodnie z polskim prawem może funkcjonować przez sześć miesięcy, nie dłużej. Zobaczymy, co jesienią zdecydują eksperci w zakresie tego dokumentu i dlatego nie chcemy likwidować, że być może któryś z tych oddziałów powinien funkcjonować w ramach dostępnej sieci i wówczas będziemy go odwieszać i odtwarzać. Natomiast ze względu na remont wiemy doskonale, że on będzie trwał dłużej niż sześć miesięcy, tak jak powiedziałem, dwa trzy lata. No i w związku z tym nie ma możliwości dłuższej niż sześć miesięcy zawieszenia oddziału i po tych sześciu miesiącach musi nastąpić jego likwidacja. Ale to wcale nie znaczy, że w momencie, kiedy pojawią się warunki, kiedy będzie już po remoncie i kiedy mm, sposób finansowania służby zdrowia czy potrzeby zdrowotne mieszkańców powiatu puckiego będą wskazywać na to, że któryś z tych oddziałów powinien wrócić albo powinien szpital być inaczej sprofilowany, że tego nie zrobimy. Wręcz odwrotnie, będziemy reagować na te potrzeby. Jeśli się okaże, że oddział pediatryczny na przykład wróci do łask w sensie finansowania przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czy wydarzą się jakieś rzeczy w, w zdrowiu Polaków, które z kolei inaczej będą starały się finansować służbę zdrowia, to będziemy wracać do tych oddziałów. Oczywiście nie chcemy zostawić pustki i w miejsce na razie zawieszonych, ewentualnie likwidowanych oddziałów za namową Narodowego Funduszu Zdrowia chcielibyśmy dla dzieci i dla młodzieży uruchomić oddział psychoterapii dziecięcej, psychologii dziecięcej, bo okazuje się, że na to w tej chwili jest bardzo duże zapotrzebowanie, że bardzo dużo dzieci, młodzieży przeżywa tego typu problemy, więc Narodowy Fundusz Zdrowia to widzi i chce na to odpowiedzieć, a my jesteśmy gotowi, gotowi w tym kierunku pójść. Czy na przykład w kierunku rehabilitacji pokowidowej, czy pokardiologicznej, gdzie, jak się okazuje, na terenie powiatu puckiego najwięcej zachorowań i schorzeń mamy nie onkologicznych, ale kardiologicznych, a niedaleko w Wejherowie jest oddział, który, który operuje, gdzie są bardzo dobrzy kardiochirurdzy i dziewięćdziesiąt procent pacjentów po zabiegach powinno przechodzić rehabilitację, a takich ośrodków jest za mało.
Do tematu puckiego szpitala na pewno będziemy jeszcze wracać. Czekamy na te najbliższe decyzje. No i tak jak pan starosta mówi, czekamy na jesień i o to, co będzie wiadomo, czy będzie wiadomo coś więcej w sprawie reformy. Starosta Pucki Jarosław Białk był moim i państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.